Ja strasznie chciałem być leczony, a pewne procedury nie pozwalały uruchomić jeszcze
Mm.
No i to jest, to jest ogromny problem.
leczenia.
Myślę, że w Polsce strasznie.
I, i to jest, i wtedy naprawdę jest strach. I, w, i wtedy ten
Bo wiadomo, że ten czas je, ucieka.
Ucieka, czas ci ucieka.
ośrodek, ten ośrodek może pomóc, może pomóc, bo daje jakby, to jest poczucie, że się rozpoczęło walkę.
Mm. Mm, że się rozpoczęło. A czego Państwa nauczyła choroba?
Dwa takie są bodźce. Jeden to jest taki pe- pewien rodzaj tolerancji, że patrzysz na ten świat inaczej, rozumiesz więcej, wybaczasz więcej. Tak. Ja stałem się o wiele łagodniejszym
W obejściu.
Tak? Potwierdza to Pani? Tak?
Tak, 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 tak.
człowiekiem.
Czy pewnych przyzwyczajeń tak się nie...
Czasem tylko w samochodzie się na innych kierowców to, to wyładowuje się, prawda?
nie...
Ale stałem się bardziej, bardziej takim człowiekiem e, e, obserwującym i mającym zrozumienie. Raz. A dwa, może ważniejsze, jak ci się życie tak nagle skraca, może się skrócić, to jeżeli budzisz się rano i jest dobrze, to masz taką intensywność życia.